Jesteśmy pewni, że jest tu winda?
Oczywiście, widzieliśmy, jak zjechał w niej Groot. Jeśli nie znajdziemy przełącznika, to może da się uzyskać dostęp do obwodu.
Może są tu jakieś schody?
Jest kilka schodów.
Odpal swoje laserowe patrzałki, Quill. Poszukaj źródła zasilania czy coś takiego.
Seknarfiańskie nocne powietrze jest rześkie.
Śmierdzi jajami.
Palonymi włosami.
Zaiste.
Oczywiście nie mogła mieć normalnego fotela na ziemi.
To tron stworzony, by wzbudzać strach w sercach wrogów.
Bez paniki.
My nie mamy odrzutowych butów.
Chyba. Dlaczego nie ma tu żadnych poręczy? Zatrudnili projektanta Gwiazdy Śmierci?
Nie znam instalacji o tej nazwie.
Powinniśmy się chyba rozdzielić.
Nieźle. Pierścień zabójcy. Gamora byłaby tym zachwycona.
Ach, flunewskie więzienie. Powinniśmy je wszystkie wypuścić.
Nie wygląda to źle. Są jak zwierzaki domowe.
Jak zwierzaki domowe? Od razu słychać, że za mało czasu spędziłaś w klatce.
Nie wszystkie klatki mają kraty.
Flark!
Działaj, albo wszyscy polegniecie.
Musimy się stąd wynieść. Peter! Skacz!
Dobra, dalej! Spróbujmy wydostać się stąd w jednym kawałku.
To jeszcze nie wszystko.
Słucham?
Przylecieliśmy tu po jednostki i nigdzie bez nich nie idę.
Jestem.
Tak, wyczyścimy skarbiec, który widzieliśmy po drodze.
Ty tak na serio? Nawet Petera nie ciągnie tak do samobójstwa.
Chcesz oberwać i zwiać, czy chcesz dostać wypłatę?
Chcę wydostać się stąd żywa. Nie wiemy nawet, jak dojść stąd do tego skarbca.
Musimy tylko wrócić do tej wielkiej tuby z windami.
Nie zapominasz o armii potworów?
Zobaczymy, kto jest prawdziwym potworem.
Jej potwory to prawdziwe potwory.
Tak się składa, że nie one jedyne. Idziemy. O, dlaczego akurat woda?
To po prostu karma wpłynie.
To zwykła woda.
Wiedziałam, że nie trzeba było sprzedawać szczura.
Kogo nazywasz szczurem? Ładne nie oznacza bezcenne. To zwykłe lampy i pewnie są ciężkie jak ciuch. Sterta bezwartościowych śmieci.
Może te rzeczy to seknarfiański odpowiednik mojej starej karty z Majkim Mantlem z monobrwią.
Monobrew to oznaka wielkiej płodności.